<laughs> Witajcie, urwisy. <laughs> Bardzo jestem ciekaw waszych wczorajszych snów. Najpiękniejsze z nich umieścimy w senniku Akademii.
Jak dowiedziałem się od chłopców, pan Kleks za pomocą waty nasyconej kwasem sennym zbierał z lusterek wybrane sny i wyciskał je do porcelanowej miseczki. Kiedy wyschły na proszek, pan Kleks na specjalnej maszynce wytłaczał z nich pastylki, które wszyscy zażywaliśmy przed snem. Dzięki temu mieliśmy coraz ładniejsze sny. Jeden z moich pierwszych snów też powędrował do sennika Akademii. Był to sen o 7 szklankach, ale o nim opowiem wam innym razem.